Roksana Węgiel nie mogła się tego doczekać. W końcu oficjalnie potwierdziła. Roksana Węgiel swoją sławę zawdzięcza nie tylko talentowi i scenicznej charyzmie, ale także ciężkiej pracy. Młoda artystka nie może narzekać na nadmiar wolnego czasu i wciąż angażuje się w nowe przedsięwzięcia. Ostatnio idolka polskich słuchaczy nieco rzadziej występowała przed publicznością, jednak właśnie obwieściła, że nadszedł moment, na który długo czekała. Roksana Węgiel nie zwalnia tempa. Roxie Węgiel przechodzi ostatnio wyjątkowo intensywny okres zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Piosenkarka, która w zeszłym roku zalegalizowała swój związek z producentem muzycznym Kevinem Mglejem, nie zwalnia tempa i wciąż realizuje kolejne cele. Wokalistka, która sławę zyskała dzięki imponującemu triumfowi podczas Eurowizji Junior, miała okazję wystąpić także w czternastej edycji Tańca z Gwiazdami. Jej popisy na parkiecie były chwalone przez jury i docenione przez fanów, dzięki czemu młodej artystce udało się dojść aż do finału. Niestety w wielkim finale głosujący ostatecznie zdecydowali, że kryształowa kula powinna powędrować w ręce Anity Sokołowskiej. Niedawno fani Roksany Węgiel nie mieli jednak zbyt wielu powodów do radości. Piosenkarka zmuszona była odwołać kilka koncertów z przyczyn osobistych, o czym poinformowała w mediach społecznościowych. Roksana Węgiel nie mogła doczekać się sezonu koncertowego. Teraz wszystko wskazuje na to, że wraz ze zbliżającymi się wakacjami finalistka T Z G znów zacznie regularnie pojawiać się na scenie. Ostatnio na jej profilu pojawił się wpis, w którym dwudziestolatka zdradza, że z niecierpliwością wyczekuje na to, aż znów będzie mogła wyruszyć w trasę. Nie mogę się doczekać sezonu koncertowego, można dowiedzieć się z postu artystki. Wielbiciele od razu ruszyli do komentowania i zaczęli zasypywać idolkę propozycjami miejsc, w których chcieliby ją zobaczyć. W ten weekend popularna Roxy otworzyła serię letnich występów i pojawiła się na Stadionie Miejskim w Ziębicach, co wcześniej oficjalnie ogłosiła na swoim profilu. Pod sceną nie zabrakło oczywiście tłumów stęsknionych za gwiazdą fanów. Wygląda na to, że zwyciężczynię Eurowizji Junior czeka teraz kolejny bardzo intensywny okres w karierze.